Witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku na pewno na początku chciałbym podziękować za subskrypcje i lajki. Naprawdę motywuje to do dalszej pracy. No, muszę na pewno jeszcze popracować nad miniaturkami, gdyż idzie mi to dosyć opornie, ale jakoś tam idzie. No i tak, yy, kończymy tą rozgrywkę, Piraci. Musimy zgładzić jasno-niebieskiego, taki jest dzisiaj cel. No, zapraszam do oglądania. Tak, tutaj jest coś i tutaj jest moje miasto. Idę z tymi potworami na kozaka, zobaczę, może dam radę. No i na pewno już następną rozgrywkę gram na wyższym poziomie, bo na tym troszeczkę jest zamulanie, że tak powiem. osiemdziesiąt procent to jest za mało, już mam w miarę poćwiczoną tą grę, na setce mogę grać spokojnie. Tak, tutaj muszę się przedostać jakoś tutaj, tędy. Tu na pewno nie ma miasta, no bo gdzie? No nie ma, nie ma opcji. Zobaczę, jakie on ma potwory. Tutaj nie za dużo, tutaj trochę więcej. No i tutaj trochę więcej. Spróbuję, zobaczę. Jak się nie uda, to będę drugi raz atakował potem. No nie uda się. No już balista trochę lepiej dopracowana jest. Tutaj za drugim strzałem rozwaliłem tego gościa, co tutaj strzela.
A kurwa, wszedłem na pole minowe. Niedobrze. Mogłem tego, ale dobra. sto sześć pikinierów, pięćdziesiąt siedem, no osiemdziesiąt strzelających, dziewięćdziesiąt nawet. Balista tutaj. Nie, jednak tutaj pokonam ich na lajcie. Jakoś w miarę szybko poszło. Króciutki będzie ten odcinek na to wychodzi, bo no na minę się wpieprzyłem. Szmany nie mam. No i na koniec gry porozwalane są te jednostki strzelające. Także balista już w miarę jest dobrze. I będę musiał uciekać tym bohaterem, gdyż boję się, że go stracę, bo już ma tam dziesiąty czy jedenasty level. Bo on ma jeszcze drugiego bohatera tutaj. Tak, zamek zająłem. Potwory przerzucę. A tu coś do kupienia jest? Nie ma. Tych porozdzielam, żeby mnie nie ściągnął czarami po prostu, żebym zdążył uciec. Już powinno wystarczyć, ale dobra. Jeszcze trochę. Dobra, elegancko. Tym wychodzę, uciekam. Pozbieram sobie tutaj. Bo on ma już tylko jednego bohatera i nie ma miasta żadnego. No i ma sporo tych tutaj. Widać.
No bo nie ma miasta, no tu nie ma miasta raczej. Przejdę się tam, zobaczę w sumie. Gryfy sobie zgarnę. Elegancko. Pozbieram te tutaj zasoby. No widzę, że on nie atakuje, także za siedem dni już umrze. Będzie koniec gry. Chyba że przejmie mi jakieś miasto, ale wątpię. Tutaj nie ma, nie ma. No nie będę go atakował, bo nie mam czym za bardzo. O, atak. No już powinien padnąć. Ile to? Tydzień czasu? Chyba że tutaj jest jeszcze miasto, ale no nie wiem. Dziwnie to wygląda i nie można tutaj za bardzo przejść. Możliwe, że tu jest jeszcze miasto. A jak? Jest miasto. A, czym ja zaatakowałem? <laughs> Cztery gryfy? No nie, no nie mam szans za bardzo. No dobra, nie ma sensu. Uciekam. I do tawerny. Tak, tutaj najbliżej jest z cytadeli, a na cytadeli są jakieś potwory. No słabo, słabo, słabiutko. A z tego miasta? No z tego miasta mogę ściągnąć.
I zostawię te behemoty, niech będzie. I nie wiem, takim czymś zaatakować go. Pójdę, spróbuję. Nie mam many. Ale dobra, poradzę se na lajcie. No i dobra, wszystkie miasta są zajęte. Wejdę tutaj i będę siedział na mieście. No i przewinia, przewijanie tygodnia tak naprawdę, bo co tutaj? O kurwa, tak, przewijanie tygodnia. Zajął mi tamte miasto. No troszeczkę się trzeba z nim pobawić, no niestety. Tak ta gra jest złożona i w tym jest ta zabawa. No ma sporo czarów pewnie. Nie będzie tak łatwo tutaj. Cztery behemoty. Będzie czarami atakował, to przegram raczej. Ja mam jednostki strzelające dodatkowo. No i dobra, pokonany. Tam się kitra. A kurwa, ja nie wiem, czy dam radę. Nie dam rady. Inaczej zrobię. Zapierdolę mu łódkę. Pojadę, do, popłynę sobie do głównego miasta. Jakieś, jakichś żołnierzy nazbierać.
Ciekawe, czy to ten wir? Nie wiem, nie, tutaj zaparkuję. Elegancko. No jedno miasto jest u niego. Cytadela, nie? Dobra, ten ziomek mi się przyda. Przetransportuje mi wszystkie wartościowe jednostki. Będę się tak, o Jezu, przekładał. Szkoda to pousuwać. Te towary. Poprzekładam, przemęczę się. Tylko siedem kliknięć. No i dobra, siano jest. Yy, tutaj i tutaj. Siano jest, to kupię też w innych miastach. W tym mieście na przykład. Dokupię tych żołnierzy. W tym nic nie mam. Tak, w tym. W tym wykupione. W tym wykupić. Dobra, przewinę ten dzień. Ciach. To jest nie moje chyba. No i dobra, te potwory są moje, te są nie moje. No i płynę. Płynę, płynę, bo trzeba.
Najbliżej tego miasta jest ten zamek, to muszę ulepszać tutaj, co się da. Klasztor wykupię. No, bo to jest najbliżej ten zamek. Potem jest ten. I atakuje mnie. Czym mnie atakuje? No, Jezu, teraz tutaj. <laughs> Jaka to jest robota. Portal chwały mogę kupić. Usunę tych. Jednego anioła mam. Może dam radę. Może. No to to jest oczywiste, że dam radę. Pytanie, co z tym zamkiem tamten z aniołami, zamek to się nazywa. Dobra, zamek zajęty, tego rozpierdolę od razu. Troszeczkę się trzeba pobawić na końcu tej gry, bo to... Ale fajnie, cieszę się, po latach wróciłem do tej gry, bo kupiłem kompa niedawno. Dwa lata temu w sumie kupiłem kompa. Tam za bardzo z niego nie korzystałem. I teraz już, no, grzał się w miarę mocno. Wymieniłem pastę termoprzewodzącą w serwisie. No i fajnie, fajnie. Dobra, lecę. Tutaj to na pewno nie ma zamku. Lecę na ten zamek chyba. To nie tędy, to tędy. Jak go atakuję, to trzeba. Tylko tą cytadelę pustą zostawiłem. No nic, może tutaj więcej bohaterów już nie ma. Jeszcze bym kupił bohatera w sumie, jeżeli ma potwory. Ma. Tutaj jest, gdzie jest wieża magów? Tu jest. Ale on ma już księgę.
No i dobra, zaatakował mi zamek. Zobaczymy, jak tu wyjdzie. Jeden anioł jest. A, no ma czary, dobre. Nie no, poczekam, defensywnie gram. Mimo wszystko. No nie mam magii więcej. Ja mu sześć gryfów, on mi czternaście rozwalił. No i już po ptokach. Dobra, lecę teraz tym Kyrre, bo on się chyba Kyrre nazywa, ten bohater z logistyką. Ale jak widzicie, tam dziesiąty, jedenasty level i naprawdę sporo tu może ten bohater chodzić dzięki tej logistyce. To jest dobre, bo po mapie się poruszasz znacznie szybciej. Dlatego fajnie się gra bohaterami z logistyką. No i dobra, tutaj przegrałem. I lecę do niego. Tu się skitrał. Idę od razu na wojnę. No i teraz to nie ma szans, gościu. Rozjebany. No i dobra, po gościu. Który ja mam w ogóle level czternasty łowca. No fajnie się chodzi już tym bohaterem. Dzięki logistyce. Zajmuję tu zamek i no i dobra, i koniec rozgrywki. Tak, dziękuję wszystkim, co zostawili suby ostatnio i lajki. Naprawdę bardzo mnie to cieszy. Nawet te małe ilości, bo wiadomo, zaczynam, no to fajnie, to fajnie, lepiej się wtedy gra i w ogóle. I jeżeli ktoś ma ochotę, to like, sub. No i dobrze, dziękuję, do zobaczenia.